Dzień dobry Państwu, przede wszystkim kobietom, bo przyjechałam tutaj do Akademii przed dwoma laty. Bardzo mi to pomogło i inspiruję innych ludzi, przede wszystkim kobiet, które miały taki podobny problem jak ja. Ja byłam dwoma laty temu i byłam piętnaście lat po chemii i wiadomo, wszystkie zaburzenia, bóle i tak dalej powstawały. To już była chroniczna choroba, co już byłam, nie umieli tego w ogóle, medycyna w ogóle nie umiała tego sobie poradzić. Znalazłam alternatywę. Tutaj przyjechałam właśnie dwa lata temu, uzdrowiłam moje ciało, mogę biegać, mogę chodzić, mam hobby, nawet taniec i mogę już prowadzić lekcje tańca, co w ogóle przed dwoma laty nie mogłam robić tego. Przyjechałam tutaj ponownie po tych dwóch latach, zregenerowałam się i już teraz umiem sama sport robić i sama tańczyć. Tak daleko doszłam do tego. I kobietki, właśnie sprawy, które są intymne, właśnie o tych niedużo się mówi, jak borowina i tak dalej, żeby używać na sprawy intymne. Zobaczycie w filmikach, które zrobiłam, moją opinię. Bardzo zapraszam.
Dzień dobry Państwu. Nazywam się Margaretanko. Przyjechałam tutaj do Akademii po raz drugi. Pierwszy raz byłam przed dwoma laty i metody, które tutaj są proponowane i robione praktycznie, pomogły mi. I właśnie chciałam się podzielić z Wami na temat, że te metody właśnie działają i jak działają. Krótko przedstawię moje warunki. Przed piętnastoma laty dostałam guzy w piersiach i jeszcze w ogóle nie znałam tutaj żadnej akademii. Nie wiem, czy była już akademia, to było dwa tysiące ósmy, dwa tysiące dziesiąty chyba powstała. No ale nic nie wiedziałam na temat takich metod alternatywnych, alternatywnych i wzięłam wszystko, co medycyna daje. Najpierw wzięłam chemię przez cały rok, naświetlanie i tabletki jeszcze. Tak, no i tak się tak cały czas kołowało i po tych właśnie tabletkach, które medycyna proponuje, to jest taka cała paczka się to nazywa, nie? I te Chemia, operacja, naświetlanie, tabletki. No i właśnie po tych tabletkach, oni to nazywają, to jest kuracja rakowa, coś takiego, terapia, o, terapia rakowa, mówi na to medycyna. Właśnie dostałam krwotoki i znowu trzeba było macicę wyciągnąć profilaktycznie, jak to się mówi. No i później już mówię, to tak dalej nie idzie, bo dostałam straszne bóle. Nie umiałam się nawet ruszać, umyć sama. To było bardzo, bardzo okropne. I co teraz? Patrzyłam do internetu. Po tych piętnastu latach już bardzo dostałam mocne bóle. To przedstawcie sobie to, jak, to, jak ta chemia działa do dzisiaj. Znalaz-, znalazłam na internecie właśnie filmiki i Akademię Medycyny Regeneracyjnej. I pewne filmiki mnie bardzo zainspirowały. No i postanowiłam to wykorzystać. Mówię, teraz ręc-, biorę zdrowie w swoje ręce. No i tak tutaj przyjechałam na dwa tygodnie przed dwoma laty, ale sobie jeszcze przedłużyłam na, ca-, na jeden tydzień, bo widziałam, że, że to zaczyna coś działać. Yy, dzień się tak rozwija, że najpierw idziemy do sauny, ćwiczenia robimy, do zimnej wody, pod prysznic z zimną wodą. W międzyczasie pijemy herbatki ziołowe. I jeszcze raz do sauny, to tak powtarzamy. I później przychodzą właśnie różne masaże, które są takie mocniejsze jak te, które znacie u takiego masażysty. To musi coś boleć, żeby coś wyszło. No i zaczęło mi się dużo, dużo poprawiać się, zaczęłam umieć ruszać, bóle schodziły. I jak już byłam w domu, jeszcze zaczęło się właśnie, pobudziło się ten organizm tutaj i później zaczęły się naprawiać różne sytuacje. A teraz chciałam Wam opowiedzieć, jakie nastąpiły poprawy u mnie przy stosowaniu borowiny. Takie intymne sprawy więcej dla kobiet. Więc tak, po aplikowaniu borowiny do pochwy, borowina a pochwa, od kobiety intymne sprawy, bardzo poprawia stan zapalny. Doświadczyłam tego na sobie.
Bo wiadomo, pochwa u kobiety to tak swędzi, tak poboluje, tak szczypie, coś tam zawsze tak nie w porządku. No i właśnie po aplikowaniu tutaj stan się poprawił. Bo myślę, że tam też jest tylko ciało. Dlaczego właśnie nie aplikować? To było bardzo, bardzo mądrze zrobione przez pana Hareckiego, że właśnie takie coś wymyślił dla kobiet. I nie tylko ten stan zapalny się poprawia, ta skóra się poprawia w środku, że czuje się kobieta całkiem lżej, inaczej. Nie, że ciągle coś tam swędzi, boli i, i, i pika i coś takiego. I, i się poprawia też pęcherz moczowy, bo właśnie się lepiej sika, o tak powiem, tak prosto z mostu. Także kobietki, używajcie tej borowiny, ten stan się będzie poprawiał. Następne moje doświadczenie to jest borowina i piersi od kobiety i sutki, które tutaj właśnie można z borowiną nasmarować. Więc ja miałam takie, taki stan, że ginekolog mi powiedziała, że właśnie, że taki łupież tutaj mi się zbiera i na piersiach, i na sutkach od kobiety i mówi, żeby właśnie olej wziąć, wszystko naoleić, żeby się to zmiękło i to muszę zbierać. I to tak cały czas robiłam i nie było ale żadnej poprawy. Właśnie i po stosowaniu tej borowiny, po pobyciu tutaj znikło samo. Do dzisiaj nie ma żadnej łupieży, że sutki od kobiety też moje nie są czerwone już takie, tego stanu zapalnego nie ma, to wszystko zeszło już, normalnie zapomniałam o tym. I to właśnie bardzo fajna sprawa. Następna sprawa to w czasie dozowania chemii miałam na głowie, dostałam półpaśca. Wiadomo, półpasiec bardzo boli, coś, to jest coś związane z nerwami i jakiś nerw może być uszkodzony. Miałam bardzo dużo szczęścia, bo to było przy oku, ale bardzo bolesne. I cały czas to bolało, jakby mnie ktoś do oka nożem ciął. Po stosowaniu tutaj znowu tego na całym, na całej twarzy, przy uchu i tutaj wszędzie, zaczęły bóle znikać. I najlepsze to było jeszcze, że ja miałam osiem miesięcy, zanim tutaj przyjechałam ten pierwszy raz, herpes tutaj cały na twarzy. Nie umiałam jeść, przez rurkę musiałam pić, nie umiałam otworzyć ust. To też znikło. Do dzisiaj nie mam żaden herpes. Czyli te nerwy też się poprawiają.
I tak jeszcze chciałabym powiedzieć, że właśnie oczyszczanie wątroby bardzo dużą rolę odgrywa. Oczyszczamy tutaj wątrobę. Pierwszy i drugi dzień się przygotowuj-, przygotowujemy. I psychicznie bym powiedziała, bo ja to odbieram wszystkie, na wszystkie zabiegi, jak idę, przygotowuję się psychicznie i pracuję tak z duszą, że trzeba, że dusza niech powie naszym myślom, że wszystko się polepszy i właśnie z tymi siłami wyższymi trzeba pracować. To jest, naj, to jest bardzo, bardzo ważne też. Dodatkowo, co się tutaj robi praktycznie. Bo to jest cała taka paczka znowu. I mentalnie, i praktycznie, psychicznie, i fizycznie, bo robimy też różne ćwiczenia. No więc bardzo pozytywne to wszystko dla mnie było. I jeszcze co najlepsze było, że jak ostatnio raz byłam, moja, yy, ostatnio raz byłam, to za dwa tygodnie miał mój syn wesele. No a ja byłam w bardzo ciężkim stanie takim. Nie umiałam nawet ani nic jeść. Bardzo długo jadłam, ja go-, po godzinami jadłam, żeby coś kawałek zjeść, bo wszystko bolało i tak dalej. No i po tym pobycie tutaj, w tych trzech tygodniach, jeszcze dwa tygodnie do tego, cztery, pięć w domu, yy, przyjechałam i zaczął się tak stan poprawiać, że ja na to wesele mogłam jeść i jadłam, jadłam całą noc i piłam i wszystko i nic nie było. No więc wracając do tego oczyszczania wątroby, przygotujemy się, przygotowujemy się te pierwsze dwa dni, później wypijamy ten olej z cytryną, to odpowiednie miesza-, odpowiednia mieszanka jest tam, receptura, wszystko jest przygotowane, wszystko można sobie przeczytać spokojnie, a jeżeli nie, to wtedy do pana Hareckiego można i on jeszcze raz wytłumaczy, jeszcze raz powie, bo nie zawsze jest wszystko jasne i zawsze kiedy się zwróciłam, dostałam odpowiedź i jeszcze zachętę na to i y, motywację, że to będzie, że, żebym to y, przeprowadziła na spokojnie. I to właśnie też pomaga. Y No to tak z mojej strony takie doświadczenia właśnie fajne i właśnie róbcie to w domu yy, dalej, żeby się organizm i całe ciało i fizyczne i psychicznie stan się polepszał. Schodek po schodku. Wszystko na raz nie idzie. To musi być taka procedura dłuższa, żeby ten organizm zrozumiał, że musi się sam naprawiać.
No więc tyle. Dziękuję za uwagę i życzę dużo, dużo zdrówka.
A dzisiaj jest ostatni mój dzień. I teraz idziemy do wody. Idziemy po zdrówko. Raz, dwa, trzy. Zdrowie, życie, zdrowie. Tak. Tak to wygląda. Dla wszystkich. Zapraszam tutaj. I życie, zdrowie, życie. Zapraszam wszystkich tutaj pięknie.
Medycyna regeneracyjna. Najważniejsze wiadomości w dwudziestym pierwszym wieku. Akademia Medycyny Regeneracyjnej na podstawie wieloletnich doświadczeń opracowała i wdrożyła metodę kompleksowego leczenia, odmładzania i uruchomienia rezerwowych zdolności organizmu do regenerowania narządów nawet dla osób, które potrzebują przeszczepu organów, operacji czy długotrwałego leczenia. Twórcą tej wyjątkowej, opatentowanej metody Aleksander Haretski od lat w Akademii skutecznie pomaga ludziom cierpiącym na przewlekłe schorzenia, często uznawane za nieuleczalne. Ta autorska metoda oddziałuje kompleksowo na cały organizm człowieka, a nie tylko na jego uszkodzone obszary. W wyniku zastosowania tej terapii następuje całościowe oczyszczanie organizmu, wzmocnienie układu odpornościowego, a co najważniejsze, wymiana uszkodzonych, starych oraz nowotworowych komórek, tkanek i narządów na nowe i zdrowe. Metoda umożliwia eliminację przyczyn chorób, pozwala uruchomić mechanizmy regeneracji organizmu u pacjentów z różnymi schorzeniami. W wyniku terapii aktywowane są endogenne komórki macierzyste zdolne do naprawy wszelkich uszkodzeń w organizmie człowieka. To szczególnie ważne dla osób starszych i schorowanych. Metody stosowane w Akademii Medycyny Regeneracyjnej okazały się wyjątkowo skuteczne u osób cierpiących na nowotwory w każdym stadium, choroby układu nerwowego, wszelkiego rodzaju zaniki mięśni i inne przewlekłe schorzenia, a nawet w regeneracji organów zakwalifikowanych do przeszczepu. Akademia Medycyny Regeneracyjnej powstała w Polsce w dwa tysiące dziesiątym roku. Metoda regeneracji organizmu jest praktykowana w Akademii i doskonalana od trzynastu lat, co wpływa na jej wysoką skuteczność. Z pomocą Akademii Medycyny Regeneracyjnej osoba jest w stanie reaktywować ustawione przez naturę rezerwowe możliwości regeneracyjne organizmu oraz przywrócić utracone funkcje, zdrowie i młodość. Według twórcy metody Aleksandra Hareckiego to działa jak eliksir zdrowia, młodości i długowieczności, a przecież tego ludzie szukają od tysięcy lat. W samej Japonii żyje ponad dziewięćdziesiąt tysięcy ludzi w wieku powyżej stu lat, którzy wykorzystują naturalny proces regeneracji organizmu.
Specjaliści Akademii Medycyny Regeneracyjnej korzystają z wypracowanej przez Akademię wiedzy, jak zarządzać naturalną regeneracją komórek, narządów i organizmu jako całości. To dzięki tej wiedzy większość narządów naszego ciała można skutecznie zregenerować i przywrócić im ich naturalne, prawidłowe funkcjonowanie. Osoby cierpiące na choroby przewlekłe i nieuleczalne, choroby nowotworowe, a nawet te, które oczekują w kolejce na przeszczep organów, warto, aby podjęły próbę zregenerowania swojego organizmu, odbudowania uszkodzonych narządów i tkanek, zainicjowania procesów samoozdrowienia, a tym samym powrotu do zdrowia i radości życia. Czym jest regeneracja? To słowo pochodzi od łacińskiego regeneratio, co oznacza odrodzenie. To odbudowa utraconych lub uszkodzonych narządów i tkanek przez organizm, a także odbudowa całego organizmu z jego części. Termin regeneracja został zaproponowany w tysiąc siedemset dwunastym roku przez francuskiego naukowca Reaumura. Metoda opracowana przez Akademię Medycyny Regeneracyjnej dotyczy zarówno regeneracji fizjologicznej, która w naturalny sposób odtwarza komórki, tkanki i narządy utracone w procesie życiowej aktywności, oraz regeneracji naprawczej, która obejmuje odbudowę tkanek, narządów i innych struktur po ich urazowym uszkodzeniu. Metoda regeneracji organizmu opracowana w Akademii Medycyny Regeneracyjnej została opisana w czterech książkach praktycznego zbioru naukowego autorstwa Aleksandra Hareckiego Praktyczne kompendium odmładzania i całkowitego uzdrawiania z chorób i raka. Patent eurazjatycki numer zero cztery zero cztery zero osiem Aleksander Haretski. Metoda kompleksowego leczenia, odmładzania i przywracania rezerwowych zdolności ciała ludzkiego. Akademia Medycyny Regeneracyjnej stosuje tylko bezpieczne, naturalne techniki i środki. Korzysta z wiedzy stosowanej przez lekarzy od tysięcy lat, doskonalonej w Akademii od wielu lat. Zdrowie jest najważniejszą wartością i naszym bogactwem. Doceńcie jego znaczenie i zadbajcie o siebie już teraz. W sprawach regeneracji narządów u osób potrzebujących przeszczepu narządów, leczenia pacjentów z chorobami nieuleczalnymi i genetycznymi, odmładzania osób starszych oraz współpracy można kontaktować się mailowo haretski małpa haretski kropka com.